W związku z tym tu następuje największe programowanie na całe, całe życie. To instalowanie aplikacji. Ok? I potem od 7 roku życia do 12 ta fala mózgowa znowu przyspiesza i ona przyspiesza do alfa. I teraz tak. To jest okres, w którym następuje formowanie umysłu logicznego. Tutaj ten płat czołowy, prefrontal cortex, jest bardziej aktywowany. Dzieci w tym okresie są w stanie, jak gdyby zaczynają wyciągać logiczne wnioski, tak? Z tych danych, które zbierały poprzez poprzednie lata. Ale też są dużo w tym swoim takim równoległym świecie. Przykład, no jeżeli dzieci się razem bawią, no to się bawią w statki, w piratów, w to, w tamto, to one po prostu widzą ten świat, bo są dużo też swojej podświadomości. Przypomnij sobie, jak byłeś w tym okresie, jak łatwo było wejść w ten wyimaginowany świat. To jest supermoc, którą my wygaszamy też potem.